Dzień dobry, poniedziałek, tydzień przed świętami. Tak można by zacząć. No jakby nie patrzeć, jest już 16 i coraz mniej czasu. Jutro mi odpada cały dzień, bo jadę na wycieczkę do Warszawy, że tak powiem. W związku z tym kolejny dzień pracy mniej. Zatem pewnie w następną sobotę też będę pracował, bo chodzi tutaj o szafkę do łazienki, którą prawdopodobnie w sobotę jeszcze wymienię. Plan na dzisiaj, plan na ten tydzień. Plan na dzisiaj: skończyć to, co robiłem w sobotę. Jak ktoś nie oglądał poprzedniego tygodnia, to podsumowania, to zapraszam. Oczywiście dla niej kupiłem nóżek, bo była sobota, a rano oczywiście zapomniałem, jak to zwykle ja. W związku z tym przykręcę po spodu cokolwiek na razie, po to, żeby sprawdzić, czy blat jest dobrej długości, bo to kluczowy moment. No i generalnie można powiedzieć, że jest gotowe, bo jeszcze tylko tipony. Potem jeszcze do tego samego klienta muszę zmontować kontenerek do szafy, ponieważ wymieniamy stare kosze na bieliznę na coś bardziej cywilizacyjnego, żeby było wygodniej. Zatem wychodzi na to, że temat ocieplenia dalej leży i kwiczy. No niestety, nic nie poradzę. Na obecną chwilę plan na dzisiaj, poza oczywiście złożeniem tymi tego kontenerka, to jeszcze pozbyć się tego. Najważniejsza rzecz. Ta najważniejsza rzecz to oczywiście zużycie prądu. O dziwo przez cały tydzień we wsi nie brakło prądu, w wyniku czego cały czas to działało i cały czas nabijało, więc jestem z tego zadowolony. Więc równo po 7 dniach ciągłej pracy ustawione na 16 stopni, zużycie wychodzi 103 kWh. Zatem wychodzi 14,5, prawie 15 kWh na 24 godziny. Chyba dobry wynik, co nie? Więc mieścimy się poniżej 20 zł za dzień. To chyba dobry wynik generalnie. Teraz jedyne co pozostało, to spróbować to przetestować w taki sposób, żeby ustawić wyższą temperaturę i zobaczyć, czy nadal ta temperatura podtrzymania będzie jednakowa, czy jednak będzie minimalnie wyższa. Plusem oczywiście jest to, że na dworze się cieplej robi. No więc w związku z tym pompie ciepła łatwiej jest to ciepło zabierać z zewnątrz, żeby je wpompować do środka. Czas się wziąć do pracy. Dobra. Ogarnięte. Co jest ogarnięte? Ogarnięte jest oczywiście to, jest 11, odbyłem właśnie jeszcze rozmowę telefoniczną długą odnośnie tej kuchni. Ostatecznie wyceniłem tą kuchnię na, uwaga, wartość małego samochodu. Małego? W sumie nawet dużego też, jakiegoś kilkuletniego. Niestety, ale kuchnia w akrylach z 18 szufladami i jeszcze chyba będą dodatkowe opcje. Na razie mi wyszła 33 tysiące.
Ja uważam, że nie zarabiam dużo pieniędzy, ale uważam, że 33 tysiące za kuchnię to jest bardzo dużo, bo niektórzy muszą na nie pracować pewnie z pół roku, odkładając wszystko. Więc generalnie są to bardzo duże pieniądze, ale co zrobić? Wszyscy chcą zarobić. <laughs> A tak poważnie to no, same materiały to 20 tysięcy ponad. No, w sumie właśnie sobie uświadomiłem, że w tej wycenie nie uwzględniłem płyty na spody do szuflad. A 18 szuflad to pewnie za dwie płyty będzie. No, to już jest kuba 500 w plecy. No dobra, w każdym razie nie pozostało nic innego. Jeszcze się muszę teraz przygotować na wyjazd do Warszawy na jutro. A co się będzie działo w Warszawie, to pokażę Wam później.
Dzień dobry, mamy wtorek. A co to za chłopczyk tam siedzi? O mój Boże, jaki siusiok, rany boskie. No już wtorek, jadę do Warszawy. Mówię, jadę do stolicy, trochę się z trybu bezdomny, tudzież czarodziej, na jakiegoś takiego obszczymurka teraz może się <clears throat> przerobię, także ogoliłem się. Jadę do Warszawy. No zobaczycie, po co jadę do Warszawy. Chciałem tylko tak nagrać taki wstęp, że to już wtorek i że już jadę.
No i tak wygląda Warszawa. Niestety nie nagrałem za dużo. Chciałem Wam tylko pokazać kuchnię, która ma w tym momencie 4 lata i tak naprawdę możecie zobaczyć, jak się prezentuje, jak ktoś dba o kuchnię, to kuchnia wygląda idealnie. A tak naprawdę to byłem w Warszawie miesiąc temu zamontować taką szafę. Tu jest zdjęcie z rączkami i bez rączek, bo sam nie wiedziałem, która wersja lepsza, no ale ostatecznie była wersja z rączkami. A ja pojechałem z takimi dwoma frontami, tymi u góry. Już zdjęcia później nie zrobiłem, jak to wygląda z frontami założonymi, ale po prostu całkowicie minąłem je na zamówieniu, no i musiałem czekać miesiąc na domówienie kolejnych frontów. Stąd też musiałem się tam wybrać specjalnie tylko po to, żeby zamontować fronty. Ale oczywiście moja wizyta nie była taka, że tylko tam pojechałem. Załatwiłem jeszcze inną sprawę, ale o tym póki co nie mogę mówić. Najlepszy sposób na klejenie blatu to oczywiście mam taki ketchup tutaj z chrzanu. No i teraz jeszcze paluszkiem rozprowadzam. Pięknie. Nie mam dzisiaj za bardzo warunków do nagrywania. Jest ciśnienie przed świętami, szybka wymiana blatu. Także nawet nie wiem, jak tego nagrać. Więc tak to nakładam.
I potem łączę to oczywiście, a jakże? Jeszcze tu poprawka jakaś. Tu przy zlewie, najgorsze miejsce. Najlepsze połączenie na chrzan z keczupem. Chrzan z pomidorami, przepraszam bardzo. I tutaj tak. No i teraz to trzeba połączyć. Nie wiem, co się nagra, ale coś się nagra. No i tutaj, jak widzicie, czasami się gdzieś kręci w tle inwestor, w związku z tym niewiele mogę też tutaj dźwięków pokazać. Jest moja narracja. Męczyłem się ze skręceniem śruby 13 minut i tak naprawdę ta przednia śruba, nie udało mi się jej złapać tam w żaden sposób. Nie miałem dostępu od drugiej strony od szafki, żeby popchnąć tą śrubę, zablokować jakkolwiek. No i niestety ostatecznie po prostu zblokowałem to tak brutalnie, pchając blat w stronę tego blatu po skosie, wszystko łapiąc ściskiem. No i wtedy skręcając to na 30, no i tam troszeczkę większa szczelina w związku z tym wyszła, ale kleju było dużo, więc myślę, że spokojnie to wytrzyma lata. A mam dosyć duże doświadczenie w sklejeniu właśnie w ten sposób. No, skleiłem kiedyś już szwagra, no i u szwagra do dzisiaj wszystko się dobrze trzyma. A tak już wygląda efekt końcowy. Wymieniłem dodatkowo LEDy, bo były takie 5W. W tym momencie zamontowałem LEDy, które mają 16 watów na metr, więc jest znacznie, znacznie jaśniej. No i dosyć ładny blat K551 z Kronospanu. Widać ten cień od LEDów, ale niestety wymieniałem tylko LEDy, a nie sam profil i tam niestety ten klosz był przezroczysty, a nie mleczny, stąd też jest taki efekt takiego cienia.
Wow, ale to był szalony dzień. Muszę powiedzieć, że wymieniłem blaty w kuchni. I to takie, wiecie, ze 120 trzeba było to ogarnąć. Oczywiście w hurtowni, jak to każdemu płyciarzowi ucięli, więc no problem. No już się przygotowałem na jutro na montaż z tymi szafeczkami, które w poniedziałek składałem. No jeszcze wymiana frontów też jutro. I jeszcze jest jedna szafka pod umywalkę, która nawet jeszcze nie jest ruszona, nawet nie jest policzona, nawet jeszcze to w sumie nie mam aquaakryl do nich, więc nawet nie wiem, czy przyjdą jutro, bo jeżeli przyjdą jutro, to ok, a jak nie, no to dopiero po świętach. Powinny przyjść jutro do hurtowni, więc zobaczymy, czy będą. To tyle, jeśli chodzi o to. No i tak minęła środa. Także generalnie jest ogień, jest w sumie, która jest godzina? 17:55. A ja jestem w pracy od 8:03 mniej więcej i właśnie kończę. Dzisiaj wyjątkowo 10 godzin, a nie 6 jak zawsze, ale było warto. Kasa przytulona, to najważniejsze. To do czwartku.
Dzień dobry, to już czwartek. Gdzie jest moja herbata? Jest.
No to dzisiaj zaczynamy kolejną orkę. Tak jak mówiłem już wcześniej, dzisiaj zawożę komodę i dodatkowo wymieniam fronty na najbardziej popularny kolor 2024 roku, czyli kolor kaszmirowy, który wygląda tak, przynajmniej w tym obiektywie. To jest zwykła płyta, ale zobaczcie, jaka fajna satynka. Dodatkowo jest oklejona dwójeczką. Nie, tak może, tak, o, może tak będzie lepiej. Tak. I obite, kurde, i obite, no nie wierzę. No, wymieniam sąsiadki. Także taka akcja, że dosłownie pod dom podjadę i działam. Ok, mały update, jeśli chodzi o czwartek. Składam szafkę dla sąsiadki, taka całkiem fajna, ale o tym za chwilę. Najpierw chciałem Wam pokazać i generalnie powiedzieć, co się ciekawego dzieje odnośnie prądu. Jest generalnie ciepło na dworze, 7-8 stopni, w nocy 4, więc jest luz, jeśli chodzi o temperaturę. No i teraz tak, na warsztacie mam 16,3. Co prawda ja się oszukuję, ponieważ mam ten czujnik na wysokości 2 metrów. Może, no nie, no myślę, że 2 metry to jest. W związku z tym pokazuję tą temperaturę wyższą. Jakbym go postawił gdzieś niżej, to by nie pokazał niżej. Ale tak samo czujnik na klimatyzatorze jest wysoko, pokazuje 16 stopni. No i generalnie zrobiłem eksperyment, podbiłem do 17, faktycznie tam też się pojawiło 17. No i z tego co widzę, to przy tej temperaturze na dworze tutaj jest naprawdę ciepło, bo wyjątkowo ściągnąłem kurtkę. No i jest bardzo małe zużycie w związku z tym prądu. Już nie wychodzi 14, a wydaje mi się, że wychodzi 7. Teraz dokładnie nie pamiętam, więc pewnie tutaj napiszę jakieś literki, bo teraz jest zużycie 124. Pokazuję. Tak, jak widać jest 124 kWh, teraz sobie, no generalnie zawsze ciągnie około 500. I nie mam tego za bardzo jak pokazać, ale wcześniejsze ujęcie to było 115 i chyba tam coś jeszcze mniej. A tutaj szybko pokazuję update odnośnie szuflady. No szafka jest potężna, bo ma 1064 mm, także jest spora, ale no nie ma innej opcji. Tutaj może taka ciekawa rzecz, może się komuś przydać. Cofnąłem łączynę ze względu na to, że rączka jest nakładana na front i w tym momencie jak front dochodzi tu na 0, to rączka nakładana na front powoduje, że ten jeden odstaje. Wszystkie są równo w dół, a ten jeden sobie odstaje i jest to mega ciężko wyregulować. Kilka razy o tym zapomniałem i zawsze jest jakaś zamota, w związku z tym tym razem cofnąłem łączynę. Może trochę przesadziłem, ale myślę, że jest wystarczająco. Tak jeszcze powiem, że no nie mam oklejniarki chwilowo. Oklejałem papierem i szkoda gadać. Bardzo lubię w tej pracy to, że jest taka dynamiczna, nie ma monotonii. Na montażu zawsze coś się dzieje. Na warsztacie zawsze jest jakiś pożar do ugaszenia, ktoś zadzwoni, ktoś przerwie, ktoś przyjdzie. Zawsze coś się dzieje. Generalnie plany, które są, nigdy nie wypalają. Zawsze jest jakiś poślizg.
Przez 12 lat robienia mebli dotychczas tylko miałem jeden taki gruby montaż, gdzie były meble robione do całego mieszkania, że wszystko było o czasie. Nikt się nie spóźnił, dzięki temu ja się nie spóźniłem. Inne roboty też mi się jakoś tak nie nałożyły na siebie, więc wszystko było super zaplanowane. A tak to zawsze jest jakiś minimalny poślizg. W każdym razie, do czego zmierzam? No więc jechałem sobie na te dwa montaże. Ten pierwszy zamontowałem, tutaj widzicie przebitki, gdzie zamontowałem ten kontenerek, a w drugim wypadku, gdzie wstawiłem tego jamnika pod telewizor. Prosty temat, ale okazuje się, że na montażu byłem półtorej godziny, bo co? No bo już Państwo myślą o tym, żeby zamontować, żeby zmienić kuchnię, która jest dosyć mocno stara. A więc myślę, że kolejny temat do zrobienia gdzieś tam za jakieś pół roku. Bo tak myślę, że muszą nazbierać pieniędzy, nawet tak powiedzieli. Więc już się kolejny temat powoli nakręca. Ja też mam tak już, jak nie wiem, zakodowane, nie wiem, generalnie bardzo może zakolegowuję się z klientem, to jest dobre określenie. Oczywiście nie przechodzę na ty czy coś. Chodzi o to, że opowiadam sobie o różnych rzeczach, o podróżach, buduję jakąś relację. A jak klient cię zna, no to przez zbudowaną relację jest szansa, że mimo, że możesz być droższy, to cię wybierze. Oczywiście nie zawsze, ale jest większa szansa, że tym bardziej, że jestem tam już drugi raz, robię drugi nowy mebel, więc generalnie no jest relacja zbudowana, teraz ją pogłębiłem, bo uważam, że tamta poprzednia to była taka chłodna, zimna. Muszę powiedzieć, że słabo nawet tego klienta pamiętałem. Pamiętałem, że robiłem szafę, ale nic więcej. Nazwisko pamiętałem, a to już coś i lokalizację. Także przez 12 lat może tak się zdarzyć, że się coś zapomni. No i teraz jest kolejny temat. Miałem jechać na wymianę frontów. No niestety nie dojechałem, bo nie było nikogo w domu, żeby zamontować. Ale w międzyczasie odezwał się kolega, który buduje kampera i mówi, że ma jakąś tam rozkminkę. Czy mógłbym podjechać? <laughs> No to jadę, no. Kamper to jest dla mnie coś, co prędzej czy później zbuduję w końcu. I zacznę to robić na większą skalę niż dorywczo. To właśnie jadę zobaczyć, co tam ciekawego wydłuba przez kilka miesięcy i mam nadzieję, że mamy grudzień, końcówkę, że na przyszłe wakacje, na najbliższe lato zdąży. Także już pędzę, już nie mogę się doczekać. Co to ciekawego będzie? A też się tak do niego odezwałem tydzień temu totalnie przypadkowo w innym temacie, w druku 3D. I on sobie też o mnie przypomniał. No i proszę, i już jakiś temat się kolejny kroi.
Zatem pojechałem, pogadałem, okazało się, że kolega kamperowiec z krwi i kości od dłuższego czasu różne kampery próbował zbudować, ale tego w końcu finalnie robi właściwego i co się okazuje? Ma coś takiego. No nie uwierzycie. Webasto. Ma 4 sztuki. No i pożyczyłem sobie na testy. Zobaczyć, jak to wygląda. To jest 5-kilowatowe, także muszę tylko zatankować, podłączyć akumulator i prostownik, bo powiedział mi, czego nigdy nigdzie nie usłyszałem na żadnym filmie, że jakby mi brakło prądu, a u mnie we wsi tak się zdarza, że na przykład braknie prądu na minutę, to wentylator, znaczy to cała ta grzałka, która tam jest, po prostu pęknie, bo nie będzie chłodzona wentylatorem, bo braknie prądu. Dlatego jakby się na przykład zdarzyła taka sytuacja, że brakuje prądu, no to z akumulatora pociągnie sobie tą chwilę i jak ja wyłączę, to w tym czasie po prostu ostygnie ten moduł grzewczy i nic się temu nie stanie. Nie wiem, czy to, znaczy ja wierzę mu, bo ponieważ on powiedział, że też nie wierzył w te brednie, że a już tam coś się stanie, no i odłączył, niestety pękł mu ten moduł, więc musiał sobie kupić nowe. No, także przetestuję, mam akurat dziurę w ścianę idealnie na tą rurę, także super. Zobaczę po świętach, myślę, że jak tutaj wpadnę gdzieś tam 27, to będzie już tu zimno i wtedy do ten rurę przez rurę w ścianie, która jest taka z pieca, bo piec był na zewnątrz i zobaczę, jak to szybko nagrzeje to pomieszczenie. To taki szybki update. No i co? Dzisiaj się pakuję raz jeszcze do samochodu. Znaczy samochód w sumie spakowany. Ja się pakuję do samochodu i mogę jechać na montaż. Tak wygląda miejsce zbrodni. To wszystko jest do demontażu. Te kolory i wstawiamy za ten taki szarawy, gołębiawy kolor. Taki oto kaszmir. Dodatkowo ten element demontuję. Tutaj wstawiam tą szafkę szufladową, więc tej jednej nogi, którą teraz nie widać, demontuję. No i będzie łączenie blatów, tak samo jak jest łączenie blatów tutaj, które w ogóle jest, rozeszło się, ale przez tyle lat się przyzwyczaili, więc generalnie ma być ultrabudżetowo. Też tutaj będzie zmywarkę trzeba ustawić jakoś inaczej, bo tutaj w ogóle, no i <clears throat> no trochę tutaj jest do zmian. A zatem co? Biorę się do roboty. No i koniec. Pięknie zrobione. Fronty wymienione. Wszystkie trudności, które były pokazane tutaj będą pokazane na innym filmie. Możecie sobie później zobaczyć. Tutaj tylko tak na szybko. Zajęło mi to 6 godzin. Mam wrażenie, że mega długo. A wydawałoby się, że to tylko wymiana frontów. Wiem, że kiedyś byliśmy w dwójkę, wymienialiśmy fronty chyba w 10 godzin. Tak były porąbane szuflady, fronty, w ogóle wszystko tam było źle. Także tu też nie było łatwo, ale się udało. No i dodatkowo jeszcze dużo gadałem, więc byłem zagadywany, w wyniku czego też robota idzie wolno, jak się jest zagadywanym. To tyle, lecę na warsztat.
Pięknie się obróciłaś, tak. Tak. No i mogę powiedzieć, że to było na tyle, jeśli chodzi o pracę w sobotę. Niestety pogoda uniemożliwiła mi pracę, bo było zbyt słonecznie, zbyt pięknie, więc ogarnąłem trochę podwórko. Poszedłem na długi spacer z psem, no i jeszcze wybrałem się z dzieckiem na lodowisko. Jak widać, całkiem, całkiem jej już to idzie. No i tak minął cały tydzień. Jeszcze tylko w poniedziałek do pracy i znowu wolne, nieprawdopodobne. Do następnego odcinka, cześć.